Witam i pozdrawiam was z kolejnego odcinka Simsów dwa i naszego pustkowia. Jesteśmy dzisiaj właśnie u Zuzki w jej nowym domu, który jest ogólnie to dom, który jest z gry, nie pamiętam czy z dodatku, czy z podstawki, ale wiem, że jest w grze. Ale ja go jakby przerobiłem bardziej, e, powiedzmy, pod tą rodzinę. E, to może zostawmy to tak. I tak, tu ogólnie mamy na pierwszym piętrze jest pokój dla chłopca i dla dziewczynki. Pokoju dla dziewczynki nie, nie zmieniałem w ogóle, bo stwierdziłem, że jest fajnie zrobiony, więc go zostawię tak jak jest. Szczególnie no, że za cztery dni ona już będzie po prostu no w wieku takim dziecięcym, że będzie chodzić do szkoły i tak dalej, więc będzie miała swój pokój taki całkiem fajnie zrobiony. Może ewentualnie go posprzątam z tych ubrań. Do, do, dodałem tutaj, tutaj tylko tą torbę dla niemowląt, co używałem ostatnio, no i to coś do grania. Tutaj ten pokój był całkowicie inny, ja go przerobiłem właśnie tak na... tak pod chłopca, nie wiem, bo tu był taki motyw ala, nie wiem, gotycki. W sensie, że tam było chyba wszystko z tego zestawu z takimi mega gotyckimi rzeczami, typu, nie wiem, jak dla świrów albo coś. Ale stwierdziłem, że w sumie, nie wiem, jakiś taki motyw i zobaczyłem to łóżko, mi się pierwsze pojawiło, miałem takie, że tak w sumie nigdy nie robiłem takiego pokoju, żeby wszystko z tego zestawu po prostu zużyć. Dlatego zrobiłem to po prostu tu, tutaj. I przechodzimy do łazienki na górze, która wygląda tak. To jest ogólnie większa łazienka w tym domu i tak ogólnie powiedzmy bardziej publiczna, bo druga jest prywatna. <laughs> Zaraz zobaczycie. Na dole nie zmieniałem za dużo. Dół wygląda tak i w tej części tutaj powiedzmy publicznej to tu jest jakieś małe puste pomieszczenie, nie mam pojęcia co tu zrobić, może w przyszłości coś tu wykombinuję, na razie nie ruszam. Kuchnia jest jaka była, tutaj tylko wymieniłem stół i krzesła. I no ja wiem, że potrzebował, potrzebowałbym jeszcze jednego krzesła, ale jak dawałem to na środek, to mi brakowało miejsca, a jak dawałem inny stół, to mi się nie podobał. I tu jest taki powiedzmy taki podest z taką częścią ala salonową. Tutaj macie kominek dwie, i dwie kanapy. No i przechodzimy do sypialni, która ogólnie te pomieszczenia tutaj były, to pomieszczenie i to pomieszczenie było całkowicie puste. I po prostu stwierdziłem, że a co mi tam? Zrobię to po prostu sypialnię rodziców. I tutaj dałem też rodzicom właśnie tą taką szafę oraz budowałem im łazienkę. Taką, żeby mieli powiedzmy prywatną. I tak by się prezentował dom. Samochód wziąłem z poprzedniego mieszkania. Tu jeszcze gdzieś, chyba tutaj.
Eee, nie, nie przekazuję prawa własności, ale tak, to jest ogólnie do sklepu tego Zuzki. Tak, i ogólnie tutaj możecie po sąsiednich budynkach zobaczyć, w którym miejscu w mieście ten powstał jakby ten dom. Bo stwierdziłem, że w sumie tak stwierdziłem, że niech się większość rzeczy dzieje po prostu na tej głównej ulicy, nie? Więc przejdźmy do rozgrywki. Piesek oczywiście wykopał na początek ogromny dół, sorki. I tak, no będziemy mieli dołek na początku, bo ojciec poszedł do pracy i nie będzie miał kto tego zategować. Nie będę zmieniał jej tej fryzury, bo mi się nie chce. Nie wiem, jakoś tak... Szczerze, ja się zaczynam przejmować wyglądem simów tak właściwie dopiero w momencie, kiedy stałem się tym szkolnym dzieckiem, a wcześniej mam to trochę gdzieś. Byleby, wiecie, w miarę stabilnie to <laughs> wyglądało, nie? Ustalmy, że nie wiem, genetycznie dostałem mega kiedy na mega długie włosy i, i w sumie spoko, powiedzmy, że zostawi sobie takie mega długie włosy nawet jak będzie starsza. Bo że będzie zakochana w tym, jakie ma piękne, długie, gęste włosy, nie? Taką sobie historię to powiedzmy. Tutaj ona uczy ją chodzić, mam nadzieję, że ją nauczy, jak tam... No dobra, to by się trochę siku chce. Dobra, Boże, jej się bardzo siku chce. Dobra, co będzie, to będzie. Dobra, resztkami sił on tutaj musi dorosnąć. Dobra, udało się iść spać. Na razie nic z nim nie robię, bo on jest, jak widzicie, wykończony, bo... Yy, nie przemyślałem tego, że będzie taki zmęczony i w ogóle dla niego nie kupiłem żadnego łóżeczka. Więc tam go nakarmiliśmy, zmieniliśmy pieluszkę, ale wykąpaliśmy tę sprawę, ale no niestety... Nie, nie, zda, nie zdołałem ogarnąć łóżka, więc... Idź spać, idź spać, człowieku. Przynajmniej się cieszy. Przynajmniej uważa, że miał dobre coś tam, życie dziecięce, więc świetnie. Alicja śpi w, w miejscu dla dziecka, dlaczego by nie? Jego ona jeszcze nic nie umie, ja nie wiem, czy ja ją zdołam nauczyć. Ale chociaż w sumie teraz mam, mamy tylko ją, więc powinno być łatwiej. Bo yy, ten już raczej sam się sobą zajmie, nie? Tam później skorzystasz, jak wstaniesz. Będzie git. Tu, tutaj nie wiem dlaczego, ale on dalej nie dostał awansu. Pomimo, że wszystko spełnia. Dobra, to zakop tę dziurę. Hmm. Nie kop w poszukiwaniu skarbu, tylko wypełnij właśnie. Wiecie, ja go tu obudzę, bo je, on trochę mu się nadrobiło, a jak pójdzie spać, będzie spał za długo, to później rano nie wstanie, nie? Wiecie, jak to jest. Nie wiem, weź się czymś tu pobaw albo coś. Duży chłopiec jesteś, ogarnij sobie zajęcie. Zresztą jak ty tam wyglądasz?
Boże, te dźwięki mnie przerażają. Nie żeby coś. Tak, w zasadzie ogólnie możemy, możemy się jakoś przebrać? W co się możemy przebrać? Co mamy? Wybierzmy mu coś, co mamy. Mamy to, to i to. No dobra. <laughs> E, w sumie. Z racji, że nadchodzi w sumie jesień się zaczynać będzie jutro, także zostawmy mu tylko niebieskie czy... Dobra, nie żeby coś, mam wrażenie, że w tym niebieskim wygląda lepiej, więc dajmy mu to niebieskie. A fryzurę mu w sumie możemy zostawić. Pokaż ty się. Ta, te piżamy są trochę zbagowane, ale bardzo je lubię. Pokaż mordę. <laughs> Dobra, to jest po prostu... Ja zrobię screena, nie? To, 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 słuchajcie, to, to będzie miniaturka do tego odcinka, bo to jest po prostu wow. Nie, ja nie wiem, nie wiem, co on brał, nie? Ja nie wiem, co było w tym mleku, co mu matka dała wcześniej. Masakra. Dobra, słuchajcie, bo ja zwariuję w tej rodzinie. E, nie nagrało mi się, ale oni, ten Barabara i była muzyczka. I błagam nie. Ja mam dość. Ja się nie potrafię zajmować dziećmi w Simsach dwa. W ogóle w Simsach. Patrzcie, patrzcie na to dziecko. Czy to, to dziecko wygląda, jakby to potrzebowało rodzeństwa młodszego? Ja jestem tu beznadziejny, naprawdę. Nie wiem, jakoś tak... Jak raz to dziecko zaniedbam, że raz mu tak nisko zejdą potrzeby, to ja później nie potrafię tego z powrotem ogarnąć, żeby to wzrosło, dopóki to, to dziecko nie podrośnie, samo się nie ogarnie. I teraz jeszcze teraz powiem, że czeka mnie kolejne dziecko w drodze, no. Będzie tu. To będzie to, to, to będzie pokój tego dziecka. Bo ja nie wiem, gdzie indziej ja, ja je mam zmieścić. Sorry. Bo to naprawdę ja tą, ja tą Zuzkę no, dosłownie ukatrupię w którymś odcinku, bo ona jest, ona, ona ciągle chce dziecko, ona chce dziecko za dzieckiem. I, ale ja nie chcę, żeby w jakiejkolwiek rodzinie było tyle potomstwa. Nie wiem, co z tobą jest, Zuzka, nie tak. Z tobą, z tobą Marianie też. W sumie on ma mniej, ona ma non-stop potrzeby. Albo barabara, albo posiadanie dziecka. Non-stop. Nie wiem, jak się to barabara robiło, że niby tam jest bardzo minimalne ryzyko i tak udało ci się zajść w ciążę. Nie wiem, idź wykop to dziecko, co masz, bo jest brudne i śmierdzi. Nie wiem, ja wiem, że jesteś głodna nie ma, i się nie możesz zabawić. Nie odprężaj się już, już się odprężyłaś wystarczająco. Już powinnaś być już tak odprężona, że masakra. Ale dziwne, że jeszcze nie zemdlałaś z tego z wrażenia.
Nie wiem, ale... I nie wiem, to dziecko też jest takie, takie nieogarnięte, że ono w ogóle się nie chce uczyć. Ja non-stop muszę martwić się o któryś z potrzeb tej dziewczynki. No i już co, no ledwo ogarnam inne rzeczy, jeszcze jest głodna, nie ma zabawy i ten. Świetnie. Alicja, Alicja, ty będziesz naprawdę bardzo zaniedbanym dzieckiem. Ty chyba nic się nie nauczysz. Będziesz taka naprawdę, będziesz... Alicja będzie taka mega ładna, ale taka powiedzmy mega głupia ze względu na to, że rodzice ją mocno zaniedbali w dzieciństwie. Tak, to jest jej historia, bo ja, sorry, nie mam siły. Ja zwyczajnie w świecie nie mam siły. Ja naprawdę podziwiam Zuzkę, że ona, że ona jeszcze ma siłę. Dobra, zostaw to. Tylko jak ja mam nakarmić się, jak ona spać poszła? No wy sobie żartujecie. Dobra, słuchajcie, mi się to cofnęło do szóstej rano. Ja jestem w stanie to zatrzymać. Nie, nie dotykajcie się. Sorry, Zuzka, po, e, musimy chyba podjąć bardzo drastyczne kroki. Także ten, powiedzmy, że Marian tego nie wytrzymał. I nie wiem, co to się może stać. E, nie wiem, uznam, że zachorował na coś, tak? Po prostu zachorował, nikt o tym nie wiedział i po prostu koniec. Tak. Tak, sorry, ja nie mogę, ja więcej, ja więcej simów w tej rodzinie nie zdzierżę, więc sorry. Zdarza się. Wybaczcie, jeżeli jestem bezwzględny, ale ja po prostu nie mogę. O Boże, że tam będzie teraz do szkoły szedł. Cóż. Mm. Tu, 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 no dobra, w sumie nie jest z tobą naj... najgorzej. Jesteśmy w stanie jakby doprowadzić może dzięki temu Alicję do funkcjonalności. <laughs> Bo, Boże, dziecko się musi prosić matki o jedzenie. <laughs> Wyobrażacie sobie tą sytuację? Takie, mamo, proszę, nie jadam od trzech dni. No nie, to, nie znoszę tego. Nie wiem, weź ty, co, co ty możesz zrobić? Ja im kupię telewizor. Tu, tu są telewizory. Ja, i ja im go tutaj postawię, to ona sobie będzie mogła poglądać te, telewizor, to się troszeczkę, wiecie, uspokoi.
A ta będzie mogła sobie na spokojnie zjeść tą butelkę. Dobra, ty sobie poradzisz, jesteś samowystarczalny chłopak, całe szczęście. Ktoś tu ogarnie w tym... Choć teraz zesikaj będzie ten, będzie płakała, że jest brudna. Tak? Oczywiście, że tak, jak tam to, to twoja zabawa. Sorry, musisz tak zostać. Poczekaj sekundę, no. To się w ogóle da jakąś zabawę? Coś tam daje, ale strasznie słabo ci to idzie. Niech ona będzie już tym małym dzieckiem, w sensie tym dzieckiem szkolnym. Dobra, tyle ci starczy. Albo dobra, no ona poszła spać. I nie pójdziesz do pracy. Masz jakieś dni wolne? Masz urlopu wciul. To wykorzystasz urlop, dobra. Ale zajmijmy się najpierw tym i przenieśmy ten nagrobek. Yy, kościół i cmentarz, tak, tam. Tak, no to ja wiem, jak to działa i teraz możesz sobie po prostu oglądaj film. Dziecko chyba poszło spać, to niech się zdrzemnie. Dobra, sytuacja, rodzina się troszeczkę poprawiła. Młoda już umie chodzić, jeszcze tylko musi nauczyć się mówić, ma na to jeszcze niecałe dwa dni. Ale ona już jest spadnięta, więc idzie spać i pewnie wstanie rano, bo jest mega głodna, ale już nie mam siły jej karmić. Ty też się prześpij. Już się nie odpręży, ty już się wystarczająco, ty się już tak odprężyłaś, że aż męża pogrzebałaś, więc... Dobra, ty... Nie wiem, ty gotować nic nie gotujesz, ale nie wiem... O, masz jakieś resztki, to weź sobie te resztki zjedz. I świetnie. Czy nam się to uda, czy coś będzie jej nie pasować? O, czy ona się z-, najpierw się nauczy, czy najpierw się zesika? To ważne pytanie. Tak bliziutko, tak bliziutko, proszę naucz się, proszę naucz się. Subcio, jest, udało się. W końcu. To było takie męczące. Dobra, ustalmy, że chcesz tego. I chcesz siku, ale nocnika cię uczyć nie będę, ty to weź posprzątaj. I może zajmij się trochę sobą, może coś, ugo-, coś ugotuj później. Co by to byś mogła, mogła ugotować? Yy, podaj... Naleśniki zrób, o. No i oczywiście przepaliła. I teraz dopiero zauważyłem, w jakim opłakanym stanie jest to tutaj. Weź to wyczyść. Nie trój psa chociaż, nie, nie chociaż pies ma normalne życie w tym domu.
I schować te, te resztki tego. Ja mówię, no dla mnie taka wielo, wielodzietna rodzina to jest nie na moje nerwy. <laughs> Wielodzietna, no ja wiem, że to jest dwójka dzieci, ale dla mnie to jest wielodzietna. Boże, co z tym, co z tą dziewczyną znowu? I znowu się zlała, znowu trzeba ją kąpać. Cóż, oczywiście Michael przyprowadza kolegę ze szkoły i no któż inny mógłby to na chwilę obecną być, niż tylko i wyłącznie Adam. Siema, Adam. No cóż, Zuzanna nie wierzę, że w końcu znalazła chwilę, żeby sobie wziąć kąpiel. Taką normalną kąpiel, kąpiel, nie? Alicji się nudzi, nie wiem. Weź ta Alicja już dorasta jeszcze tylko trochę. Bo o osiemnastej Alicja będzie właśnie tym starszym już dzieckiem, więc będzie trochę spokojniej wtedy w ogóle. Bo... I nie, nie, na razie nie planujemy w, w tej rodzinie żadnego nowego członka. Tak jak jest, niech tak zostaje. Dzieci już sobie od kolejnej tury będą same radzić, to ona będzie mogła na spokojnie do pracy wrócić. Więc będzie świetnie. Tak, ja w to, ja w to wierzę. I nie wiem, zjedz sobie, a podaj deser. Nie wiem, co to są naleśniki, jakieś flambe bindowane, ale zrób to. Kurczę, powiem wam, że jak na to patrzę, to aż sam się głodny robię. Ona to w ogóle jeszcze jakoś podpalała, więc interesujące danie. Dobra, skoro on, on tak już nie śpi, to przynajmniej posprząta stare gazety, przynajmniej na coś się przyda. Jakoś, jakoś zarobi na swoje utrzymanie. Tak, ja wiem, ja jestem strasznym simowym rodzicem. Co? Boże, czemu ta Alicja ma wiecznie z czymś problem? Ja uwierz mi, ona jest po prostu jakaś, nie wiem, nie... Z Alicją jest coś nie tak, ja wam tu mówię, ona wiecznie ma problemy. To jest najbardziej problematyczna simka, jaką grałem w ostatnim czasie. No, Michael się przyszedł pochwalić, że dostaje szóstki w szkole. Świetnie, Michael, dobrze. Przynajmniej jest w tym domu ktoś odpowiedzialny. No i udało się jeszcze dodatkowo jeszcze e, nauczyła Michaela czytać, w sensie uczyć się, cokolwiek, ale nauczyła go, więc świetnie. Więc naprawdę uwierzcie mi, że pewna decyzja tutaj, która miała miejsce w tym odcinku, była moim zdaniem bardzo dobrą decyzją. Tak, tak jak to mówią, po trupach do celu, nie?
Sorry, sorry Marion, ale twoje geny pozostaną na naszym pustkowiu na zawsze. <laughs> Tak. Tak, no, na, na to by wychodziło. Nareszcie, ludzie, nareszcie udało się. Alicja w końcu stała się już, wiecie, większą dziewczynką, więc nie będzie już nas denerwować swoimi ciągłymi problemami, problemami i problemami. Bo sama sobie mo- będzie mogła radzić, więc ja te ubrania zostawię, bo one wyglądają... Ona jest taką osobą, która prawdopodobnie trzymałaby syf w pokoju. E, wykąp się. Sama, te, sama się możesz wykąpać, to idź się wykąp. Co ty chcesz? Co tu jest? E, stolik z lemoniadą. Dobra, kupimy ci stolik z lemoniadą. Masz, dostałaś prezent na urodziny, więc możesz się tym zająć. E, nie wiem. W sumie nigdy tego nie robiłem. Nie wiem, czy o tej porze ma to sens, ale... Jak się wykąpiesz? Tak sobie teraz myślę, nie? Że ja w sumie tak naprawdę... Ustal cenę... Tanio. Ja sobie nie przypominam, żebym ja kiedykolwiek faktycznie tego używał. A możesz ty kupić? Kup lemoniadę od córki. Ustalmy, że zbiera na coś. czternaście simoleonów za lemoniadę. Masakra. Wiecie co, ja ten odcinek będę kończył, bo to już jest koniec tej tury. Dogram tutaj już sam do rana i kończę ten odcinek, bo mi po prostu mózg paruje. Ta rodzina zawsze najbardziej mnie denerwuje w, w tym mieście. Jakoś nie wiem. Sorry Zuzka, ja wiem, że byłaś pierwsza. No, ale niektóre twoje decyzje po prostu mnie wykończyły psychicznie. Naprawdę mam, mam nadzieję, że sytuacja tej rodziny, tej rodziny się poprawi. No cóż, całe szczęście za tydzień gramy kimś innym, więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się za tydzień i bye!